Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy niedzielę, 23 lipca. Dzisiaj się wybieram, ale to już nie chcę mówić gdzie jeszcze. Widzę to miejsce przez okienko. Słuchajcie, ale to mówię, to ja zajadę na miejsce, zobaczymy, jak tam będzie z tą płatnością za parking. Jest godzina 6:20, 6:26, więc to jest poważna godzina jak dla mnie. Obudziłem się o 5:30. 5:20, przepraszam. To już będzie godzina. O kurde, ja nic nie zrobiłem. No nic, ale polatałem dronem na czołówkę do filmu tutaj dzisiaj, bo to film jest dzisiaj wyjątkowy. Wyzwanie to właśnie, które sobie rzuciłem w zeszłym roku. No zobaczymy, czy ja je zrealizuję tak naprawdę, bo nie wiem. Nie wiem, to jest blisko, ale jest uciążliwie wysoko. Podejście, zobaczymy, jak to wyjdzie nam dzisiaj. I zobaczymy, jak to będzie z pogodą, bo widzę, już się chmurki pojawiają nad Tatrami. Słuchajcie, oczywiście w obydwie strony jest 13 godzin do przejścia. Czyli punkt taki zwrotny, kiedy mogę, kiedy mam wyjść z parkingu, to jest 8 godzina. Więc jeszcze mam trochę czasu. Oczywiście im wcześniej, tym lepiej. Tam dojechanie to jest około 20 minut, nie? To szybko. Więc po 7 mam nadzieję, że po 7 gdzieś już będę wychodził. Nim się zbiorę jeszcze, to pewnie będzie w pół do ósmej. No poważny szlak jest, poważny. Poważny. No co, widzimy się na parkingu w końcu, nie? Ten parking w Strednicy, na którym ja byłem w zeszłym roku, on jest w tej chwili płatny. I już Wam mówię, jak to wygląda. Wszystko trzeba opłacić kodem QR, czyli musicie mieć roaming w telefonie, bądź też możecie zrobić to przez komputer. No ja przez laptopa to zapłaciłem, bo ja nie mam tej... Znaczy no mam telefon, ale on chyba w roamingu nie chodzi. Słuchajcie, no i to jest tak. 3 euro za samochód osobowy, powtarzam. Samochód osobowy to nie jest samochód osobowy. To jest kamper.
I tak, za kampera jest 8 euro. Na resztę nie patrzyłem, bo tam jeszcze były jakieś autobusy, no to wiadomo, są większe, wyższe opłaty. Interesuje mnie tylko to osobówka i kamper. Za kampera 8, za osobówkę 3. I to jest opłata za 24 godziny od momentu opłaty. Czyli przyjeżdżacie, płacicie i macie od tego momentu 24 godziny na postanie na tym parkingu. Na legalu, nie? Sporo jest kamperowiczów. Sporo, zobaczcie. Nie wiem, skąd ich tak najechało tutaj. Najlepszy jest ten koleś. <laughs> Kurda, postawił w poprzek i koniec, zadowolony. Tu mamy kogo? Kos. To nie, to Polacy. Polacy, Polacy. Polacy. Ja się tam nie pchałem w te dziury. Stanąłem sobie tutaj na wprost. No i to nas czeka. Trzeba się zbierać, bo jest godzina 7:47. 13 minut do wyjścia mam. No co, idziemy. Słuchajcie, <laughs> idziemy na ten. Najpierw idziemy na szeroką przełęcz. A na szerokiej przełęczy się zobaczy, czy będzie walka dalej, czy nie będzie walki dalej. Pogoda ładna, nie? Ja się ubierałem trochę cieplej, bo w górach to wiecie, to jest takie zdradliwe trochę. Niby jest słońce, fajnie ciepło, a wiatrek chłodny. Tak to dzisiaj wygląda. <laughs> Prawda? Imponująco. My musimy pójść. Czekajcie, gdzie my mamy pójść? Tam, za tą skałę, nie? Naprawdę wygląda to nieźle. Godzina, słuchajcie, 8:12. Wiecie co, nie wziąłem karty pamięci, więc wszystko będzie nagrane w tym, w HD niestety. Nie wziąłem też baterii na zapas. Nie wziąłem. Więc będę musiał, kurde... Mam powerbanka na całe szczęście, to poradzimy sobie jakoś z tym. Słuchajcie, na szlaku jest zero ludzi. W tej chwili. Nie ma nikogo. Przyjemnie się idzie, oczywiście przyjemnie, jak najbardziej. Dobra, słuchajcie, do linii Mąkowej szedłem 16 minut. Jak dobrze pamiętam, 16 minut poszło. Jest normalnie pół godziny. Dobra, słuchajcie, tak. Co nas interesuje? Chata przy zielonym stawie, tak? To jest staw bodajże po słowacku. 4 godziny pokazuje. No tak, tak by się zgadzało. Sprawdzamy. 8:31 w tej chwili. Idziemy. 2,5 godziny. Szeroka przełęcz. Aha, dobre. Słuchajcie, godzina. Minęła godzina wchodzenia. Ciężko. Godzina wchodzenia, słuchajcie, no dobry czas jest, no mi się wydaje. Przełęcz będzie gdzieś tam, no to już jesteśmy w połowie połowy drogi.
No tak, chyba tam żdial jest. Nie chyba, raczej na pewno. Pogoda jest spoko, słuchajcie, jest chłodno. Jest chłodno i no i pogoda jest. Najważniejsze. Dzisiaj jest stabilnie. Jeszcze jest sporo do przejścia. Chociaż już niedaleko może by zostało, wiecie co, z 600-700 metrów do góry. Godzina, słuchajcie, godzina najważniejsza, 9:41. Patrzajcie. Zdaje się chyba, że trzy korony widać. Tam na wprost, trzy korony. Widać przełęcz. Godzina 10:13, czyli mamy 2 godziny od wyjścia z parkingu. Zobaczcie, to chyba jest najbrzydszy odcinek na całym szlaku. Nikt by się nie spodziewał takiej roślinności tutaj. Raczej jakaś kosodrzewina, a tutaj zobaczcie co jest. Kosodrzewiny jest bardzo mało, tam troszkę wyżej. Jestem tuż, tuż. Tuż, tuż. 10:40. Czyli mam prawie 2,5 godziny. Nie, przepraszam. No tak, tak troszkę. Niecałe 2,5 godziny. A, słuchajcie, wygląda na to, że <clears throat> zrobiłem to znacznie szybciej niż ostatnim razem. 2,5 godziny. No tu za mną jest szeroka przełęcz. Jest 10:43 w tej chwili. Nie robiłem żadnej przerwy. Takie przycupnięcia tylko na minutkę i szedłem dalej. Teraz się zaczyna zabawa. Dobry.
Jest chłodno. Oj, chłodno jest naprawdę. Około 15 stopni, może nawet mniej. No, pięknie się prezentują Tatry tutaj. A, pięknie. To jest Jagnięcy właśnie. Tylko chyba wejście z drugiej strony gdzieś mi się wydaje. Tu jest niewidoczne.
Ten czarny, ten czarny. Idziemy.
S'il faisait le bruit de chat, il irait.
Wiecie co wam powiem? Zaczynam mieć wątpliwości odnośnie wejścia tam. Wygląda to poważnie, a tu trzeba takie kółko zrobić. Tutaj to nie jest schronisko chyba. Nie, to nie jest schronisko. Nie wiem, gdzie to schronisko jest. Chyba gdzieś tam dalej na prawo. Zobaczcie, na Jagnięce to idzie się dookoła. Zupełnie. Zupełnie dookoła się idzie. Cholera, no. Stąd jest tyle drogi. No, jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy. Jesteśmy. Coraz bliżej. Dobra, słuchajcie, 12:22. I jeszcze do tego schroniska nie doszedłem pod zielonym stawem. I nie wiem, gdzie to jest tak naprawdę. Ale pewnie blisko.
Jesteśmy. Biała woda. No już dotarłem nad <clears throat> zielony staw. Zielony staw. Słuchajcie, ja nie wejdę na Jagnięcy Szczyt, nie ma szans. Tam, słuchajcie, jest 2,5 godziny na wejście. Na mapach podają zupełnie co innego. Ja tu jestem pierwszy raz. Na mapach podają, że to jest wejście na 2 godziny. A co by mi... I tak jestem spóźniony, słuchajcie, o dziwo. Bo dojście tutaj do schroniska miało mi zająć coś koło godziny, a wyszło kurczę więcej. Słuchajcie, jest za 12:56. Jakbym tam wszedł, to byłbym w pół do czwartej. Jakbym wszedł oczywiście, bo to jest już inne pytanie. Ale jesteśmy w bajkowym miejscu też. Śliczny zielony staw. Nie ma szans. Trzeba wracać do domu. Niestety. To trzeba wyjść znacznie wcześniej. To jest ta cholera. Szlak idzie gdzieś tam wiedzie w ogóle z tamtej strony. Tam na górę aż.
Jeszcze Morskie Oko chciałabym tak obejrzeć.
No i słuchajcie, tak, jeżeli bym szedł może z parkingu, tam nie wiem jaka miejscowość jest. <clears throat> Tam jest łatwiejsze dojście niż z tej strony, bo tutaj to jest mordęga. I jeszcze wejście tutaj, słuchajcie, 2,5 godziny jest na wejście. Ze Sternicy, słuchajcie, idzie się bardzo ciężko. Tam jest ciężki szlak i kurczę, to co byście całą energię spożytkowali na wejście tutaj, to stracicie tam. No ja nie jestem już w takim młodym wieku, żeby tak sobie przeskoczyć to. Może kiedyś, ale to stamtąd już.
Uparłem się na ten Jagnięcy, żeby na niego wejść. <clears throat> Ale się okazuje, że to jest też i ponad moje trochę siły. Oczywiście no porwałbym się, nie? Gdyby był czas. Gdyby był czas, to bym poszedł. No dobra, słuchajcie, tak, dostałem informację, że w tym miejscu tutaj to jest Kieżmarski. To jest Kieżmarski szczyt. Dostałem informację, że właśnie w tym miejscu zginął Dominik Socha. <clears throat> Znany youtuber, na pewno już oglądaliście, jeżeli ktoś się interesuje tematem gór, to wie, kto to był Dominik. Już świętej pamięci, zginął razem z kolegą. Tutaj, właśnie w tym miejscu. To właśnie było tutaj to miejsce. Tam jakiś znajduje się filar chyba bodajże. Nie znam nazwy dokładnie, bo ja się tym nie interesowałem. I wchodzili gdzieś tam na górze i po prostu spadli razem we dwoje. To jest taka przykra sytuacja. No to już miało miejsce, słuchajcie. Chyba ze 2 lata temu już będzie. Uff. <clears throat> A tu po prawej, słuchajcie, jest Łomnica. To mamy chyba bodajże po prawej stronie, tylko że teraz nie widać. Jest Łomnica, jest. Lodowy to pewnie ten. Ale ja wszystkich szczytów nie znam. Wybaczcie, ale ja nie znam wszystkich szczytów. Żeby pamiętać szczyty, to trzeba tam po prostu wejść. No ze mnie żaden alpinista nie jest. Ja tylko się poruszam turystycznie. Także jest dzisiaj, słuchajcie, nieudana wyprawa na Jagnięcy Szczyt. Niestety. Kurde, wiecie co? Zdecydowanie trzeba wcześniej wyjść na taki Jagnięcy. Nie tak jak ja wyszedłem. Ja wyszedłem sobie 8:14 chyba z parkingu. No co, słuchajcie, 13:42, no ja już odpoczywam pół godziny. Pół godziny odpoczynku ponad jest. I będziemy spadać z powrotem. <clears throat> Czekajcie, ile szedłem? Od 8? 5 godzin. 5 godzin szedłem. Niecałe 5 godzin. Czyli trzeba będzie niedługo się zbierać i żegnać się z górami. Tam mamy szeroką przełęcz.
W dole widać szlaczek do Jaworzyny Tatrzańskiej. Tam ciągnie się. Widać w dolinie. No patrzcie, tutaj granią można było przejść. Tam jest ścieżka zrobiona. Tylko nie wiadomo, jak tutaj się wchodzi na górę. Czy jest tam dobrze, czy źle. I byłoby znacznie krócej. Piękne miejsce. Kiedyś na niego wejdę. <clears throat> Nie teraz, ale nie tą drogą. Nie tą drogą. Tą drogą to zawsze przegram. No dobra, słuchajcie, ja dotarłem do kampera. Dzień, można powiedzieć, nieco zmarnowany, bo mogłem się wybrać w inne miejsce zupełnie, żeby osiągnąć cel po prostu. I teraz wiecie co, będę czuł niedosyt, bo chciałem właśnie tą drogą zdobyć Jagnięcy Szczyt, bardzo chciałem. Bo coś mi się ubzdurało, że byłem... Ja, słuchajcie, wyszedłem 8:12, 8:10 gdzieś wyszedłem z kampera, jak dobrze pamiętam. A byłem na godzinę 13. No to mamy 5 godzin, tak? Zgadza się. Mamy 5 godzin, czyli byłem w normie, słuchajcie. Ja myślałem, że mam opóźnienie, ale nie miałem opóźnienia, dlatego że te czasy trochę tam dziwnie się rozkładają, bo na szeroką przełęcz weszłem znacznie szybciej niż to było wcześniej. Ale słuchajcie, tak, ja nie robiłem żadnej przerwy. Ja dopiero przerwę zrobiłem przy Zielonym Stawie. Taką poważną przerwę, bo zrobiłem ją prawie godzinę, słuchajcie. Powiem wam tak, żałuję bardzo, bo było bardzo blisko. Jest to nie cholerne, jest to cholerne wyzwanie. Z reguły każdy chodzi właśnie z tego parkingu Biała Woda. Tylko ten parking podobno jest drogi. Tak mi się obiło uszy, że ten parking jest drogi, że samochód kosztuje 10 euro tam zaparkowanie. To jest za samochód osobowy. Za kampera to tu może być znacznie więcej. Słuchajcie, i tak, ja dzisiaj przyjechałem do kampera, przyjechałem na miejscówkę nad rzekę, nie zostałem tam na parkingu. Chciałem tam zostać, bo jakieś ujęcie bym z drona zrobił sobie z rana, bo teraz to było za dużo ludzi. Ale słuchajcie, no kurde, nie dało się, bo szykowali jakiś koncert. Było tam głośno, nie? Że samochody jeżdżą. To jeszcze jest koncert. Mówię, nie, mówię, kurde, wyniosłem się tu na rzekę.
Naprawdę, tutaj to jest tylko szum rzeki i kurde, tu się da przeżyć. I słuchajcie, jutro jest ostatni dzień. Jutro jest poniedziałek. Jutro jest ostatni dzień, kiedy jest pogoda. Taka może być pogoda jutro w kratkę. Może być jakiś opad deszczu. Niewielki. Ale słuchajcie, jest ten. Jutro jest ostatni dzień. We wtorek zaczynają się opady. Ja tak obserwuję tą prognozę, czy ona się nie zmienia, ale cały czas się, słuchajcie, twardo trzymają. Prognoza się nie zmienia. Wtorek, środa to są ciągłe opady deszczu. Łącznie chyba z czwartkiem. Dopiero się rozpogadza czwartek wieczorem. Także co, no ja chciałem Was oczywiście w dniu dzisiejszym powiedzieć wam dobranoc. Pobyt, <laughs> właśnie pobyt. Tego materiału nie będzie wiele z tego pobytu, ale o tym już później będzie na podsumowaniu. To nagram jakiś materiał. Może będzie pogoda, może nie. Słuchajcie, bo jeszcze się włączyłem, bo chciałem wam coś pokazać. Z parkingu Biała Woda, o którym właśnie mówiłem. Słuchajcie, zobaczcie, ile jest. Jagnięcy Szczyt. 5,15. To jest z tego parkingu, który jest za 10 euro właśnie i tam jest, nie wiem, ile tam jest kilometrów, ale jest 5 godzin. Wydaje się, że tak. Chociaż ten szlak jest łatwiejszy, mi się wydaje, niż ten, którym ja szedłem. Bo mój szlak był <laughs> wyczerpujący, a to tutaj jest troszeczkę chyba prościej. No nie ma tego chyba takiego skakania. Znaczy na pewno jest pod górę, ale nie ma takiego dramatu, jak tutaj jest. Bo tych wejść na górę to jest dużo. Dobra, zamykam się już, bo to jest za dużo. Cześć, dobranoc.